Rosja przeprowadziła ćwiczenia wojskowe w pobliżu granicy z Ukrainą. Te manewry wywołały zaniepokojenie na całym świecie. Lokalizacja jest istotna ze względu na trwający konflikt między Rosją a Ukrainą. Bliskość ćwiczeń do aktywnej strefy wojny zwiększa niepokój. To demonstracja rosyjskich zdolności wojskowych i przypomnienie o gotowości do użycia siły. W ćwiczeniach brały udział różne jednostki wojskowe, w tym wojska lądowe i siły powietrzne. Ten pokaz siły jest przypomnieniem o możliwości eskalacji konfliktu. Obserwatorzy na całym świecie analizują skalę i intensywność tych ćwiczeń. Manewry stanowią wyraźny sygnał dla Ukrainy i jej sojuszników, pokazując gotowość bojową Rosji. Ćwiczenia te nie są jedynie rutynowymi działaniami wojskowymi. Stanowią przemyślany ruch Rosji w większej geopolitycznej grze. Czas i miejsce ćwiczeń są celowe i wysyłają jasny komunikat Zachodowi. To demonstracja determinacji Rosji i jej zaangażowania w osiągnięcie swoich celów w regionie. Ćwiczenia podkreślają również zmienność sytuacji. Potencjalna możliwość błędnej kalkulacji lub niezamierzonej eskalacji jest poważnym problemem. Społeczność międzynarodowa uważnie obserwuje sytuację, świadoma związanego z nią ryzyka. Każdy fałszywy krok może mieć znaczące konsekwencje dla bezpieczeństwa regionalnego i globalnego. Dodając do napięcia, Rosja włączyła taktyczną broń jądrową do tych ćwiczeń. To niebezpieczna eskalacja z poważnymi konsekwencjami. Wywołuje widmo konfliktu nuklearnego, scenariusza z niewyobrażalnymi konsekwencjami. Użycie takiej broni, nawet w ćwiczeniach, jest poważnym problemem. Rosyjscy urzędnicy wydali oświadczenia usprawiedliwiające te działania. Twierdzą, że jest to konieczna odpowiedź na ekspansję NATO i zachodnie wsparcie dla Ukrainy. Jednak te uzasadnienia brzmią niewiarygodnie dla wielu w społeczności międzynarodowej. Użycie broni jądrowej, nawet w symulowanych scenariuszach, jest lekkomyślnym i nieodpowiedzialnym aktem. Włączenie taktycznej broni jądrowej do tych ćwiczeń jest celowym sygnałem dla Zachodu. To przypomnienie o rosyjskich możliwościach nuklearnych i ostrzeżenie przed dalszą interwencją w konflikt. Ta taktyka jest znana jako grzechotanie szabelką nuklearną i ma na celu zastraszenie i odstraszenie przeciwników. Użycie takiej broni, nawet w ćwiczeniach, podważa globalne wysiłki na rzecz nierozprzestrzeniania broni jądrowej i rozbrojenia. Stwarza niebezpieczny precedens i zwiększa ryzyko błędnej kalkulacji lub przypadkowego użycia. Społeczność globalna musi potępić te działania i wezwać Rosję do zaprzestania takich niebezpiecznych pus.
Zachodni przywódcy zareagowali zdecydowanie na rosyjskie ćwiczenia wojskowe. Potępili manewry, w szczególności włączenie taktycznej broni jądrowej. Reakcja była szybka i jednolita, pokazując powagę, z jaką Zachód postrzega te działania. NATO zwiększyło czujność i ściśle koordynuje działania z państwami członkowskimi. Stany Zjednoczone i ich europejscy sojusznicy nałożyli na Rosję dodatkowe sankcje. Sankcje te dotyczą kluczowych sektorów rosyjskiej gospodarki, mając na celu wywarcie presji na Kreml. Celem jest powstrzymanie dalszych agresywnych działań i pokazanie kosztów ekonomicznych zachowania Rosji. Podejmowane są również wysiłki dyplomatyczne w celu deeskalacji sytuacji. Przywódcy prowadzą bezpośrednie rozmowy z Rosją, wzywając do powściągliwości i powrotu do dialogu. Nacisk kładziony jest na znalezienie pokojowego rozwiązania konfliktu i zapobieżenie dalszemu rozlewowi krwi. Pomimo tych wysiłków, sytuacja pozostaje napięta i nieprzewidywalna. Rosja nie wykazała żadnych oznak wycofania się ze swojej agresywnej postawy. Ryzyko błędnej kalkulacji i niezamierzonej eskalacji pozostaje wysokie, trzymając świat w napięciu. W tej części przyjrzymy się konsekwencjom dla regionu. Obszary graniczące z Ukrainą odczuwają bezpośredni wpływ tych manewrów wojskowych. Zwiększona aktywność wojskowa wywołuje niepokój i strach wśród miejscowej ludności, a realne obawy dotyczą możliwości rozlania się konfliktu na ich terytoria. Konsekwencje gospodarcze są znaczące. Handel i wymiana handlowa napotykają zakłócenia, a niepewność odstrasza inwestycje, zagrażając źródłom utrzymania ludzi w regionie. Co więcej, sytuacja humanitarna pogarsza się. Konflikt już doprowadził do przesiedlenia milionów ludzi, a te ćwiczenia tylko pogłębiają ich trudną sytuację. Dostęp do podstawowych dóbr, takich jak żywność, woda i opieka zdrowotna, jest coraz trudniejszy. Konieczne jest, aby społeczność międzynarodowa wkroczyła do akcji. Zapewnienie pomocy humanitarnej ma kluczowe znaczenie dla złagodzenia cierpienia i utrzymania podstawowych usług. Wysiłki dyplomatyczne powinny pilnie skupić się na znalezieniu pokojowego rozwiązania i stworzeniu warunków dla stabilizacji i odbudowy regionu. Przechodząc do piątej części, omówimy globalny alarm i niepewność. Rosyjskie ćwiczenia wojskowe w pobliżu Ukrainy wywołały globalny alarm i niepewność. Konsekwencje tych manewrów wykraczają daleko poza bezpośredni region. Szczególnie niepokojące jest użycie taktycznej broni jądrowej w tych ćwiczeniach, co wywołuje widmo konfliktu nuklearnego, scenariusza z potencjalnie katastrofalnymi globalnymi konsekwencjami. Społeczność międzynarodowa zmaga się teraz z tymi poważnymi implikacjami. System oparty na zasadach, który rządził stosunkami międzynarodowymi przez dziesięciolecia, jest zagrożony.
Ryzyko błędnej kalkulacji i niezamierzonej eskalacji jest większe niż kiedykolwiek. Dodatkowo światowa gospodarka odczuwa skutki. Konflikt zakłóca łańcuchy dostaw, napędza inflację i tworzy niepewność na rynkach finansowych. Biorąc pod uwagę współzależność naszej globalnej gospodarki, konsekwencje tego konfliktu są odczuwalne na całym świecie. Ta sytuacja wymaga pilnej uwagi i skoordynowanej globalnej odpowiedzi. Społeczność międzynarodowa musi współpracować, aby zmniejszyć napięcia, zapobiec dalszym konfliktom i znaleźć pokojowe rozwiązanie kryzysu. Stawka jest niezwykle wysoka, a konsekwencje zaniechania działań są zbyt poważne, aby je rozważać.